Cześć. Cześć i czołem. Witam w moim garażu. Dzisiaj robimy projekt trajka. Tu jest silnik.
Trajka.
Zaraz go odpalimy.
Tu jest krzesełko ze Stadionu Narodowego.
Siedzenie zapierdolone z boiska. Chodź, pokaż sprzęt.
Tu jest dyntka.
Tu jest nasza dzisiejsza maszyna.
No, elegancka.
Będziemy tym wyjeżdżać. Tutaj jest przód, taki rowerek i materiały budowlane.
Tu będzie przód, to będzie obcięte i tak i będzie do przodu do trajki. A tutaj?
Pani kamerzysta.
Tu już coś jest podkreślone. Ale jeszcze nie wiadomo co. O, kupiłeś te łożyska?
No. Cześć i czołem, zakładamy oponę.
Brawo. Dobra, widzimy się, jak Pyka to złoży.
Dzień dobry, widzowie. On udaje, że coś umie. Wychodzi to jakbyś nie umiał.
Tak?
A.
To fajnie. A się iskrzy.
Nie, w sensie tam się tnie. Tutaj się zakłada, tu jest silniczek. Zaraz go odpalę. Broń Boże, tniemy, a ja tu się bawię. Patrzcie tutaj. Formy. O.
Ładnie, ładnie.
No. Zrobiłem sobie ten pełny bak.
Widzowie, ja tu ładnie obciąłem. Półka. Dobra widzowie, elegancko obcięte.
Zamknijmy to jako?
Się przyniesie młotek, się wszystko zrobi.
Twarda. Szczęść Boże, co z jakimś małym tym młotkiem robisz?
Nie wiem, ale się strasznie kleją te dwie.
O, co takiego?
Będzie dobry?
Na urodziny mam.
Dobra.
Trochę go pociążone. <laughs> Znowu od razu się wgięło ładnie.
Z jednej.
Ale to trzeba je złożyć, żeby się spawało. Tego nie będę trzymał. Zobacz, jak pięknie. Jeszcze raz trzeba. To gorzej jak pięknie.
Nie.
Nawet nogą.
Ładnie się zaginął.
Dobra, starczy, dospawamy tam jakąś rurkę.
Żebyś nie miał też tak, żebyś siedział tak, nie jak Fabiana. Witajcie!
Cześć i czołem. Założyliśmy, tylko że jest taki problem, że w dętce jest moja profesjonalna łatka poklejona poxipolem, wiadomo,
Założyliśmy oponę. Pokleił poksipolem
tu jest poxipol i przykleiłem na to jakiś papier.
i przykleił papierek stąd. To jest profesjonalne łatanie dętek.
Tak. Znaczy chciałem silikonem, ale
No i widzowie, dupa Blade.
no, poxipol się nie nadaje do klejenia dętek.
<laughs> Dziurawe gówno. Czemu ty tego przed tym nie sprawdziłeś?
Bo trzymało się.
Dzień dobry widzowie,
Dobra. Dzień dobry.
szybka rozrywka w trakcie roboty. No te. No tu.
Dobra widzowie, tak więc tak jest robota. Trajka się robi. On robi za darmo, więc to jest najważniejsze. Chyba mi migomat zepsuł. O, naprawił. Czekaj, docisnę tam. Z boku pobobi. Oj. Jo, ale content z rozkładania nóżki.
Fajek jak ładnie pa.
Tu jeszcze wzdłuż tego, nie?
Będę szalał do sklepu.
Będzie widać? Będzie widać.
Tylko chłop, tak, po pierwszy klas.
Czekaj.
<laughs> I ty do... Czemu ta spawarka tak przerywa?
Nie wiem. Bo jest starsza od nas. Nie wiem, czy gaz jest ten. Odkręca. Odkręciłem.
Dobra, naprawiłem.
Ja idę po taczkę. Widzowie, bo ogólnie dętka jest zepsuta i ja mam taczkę taką rozwaloną trochę. I w sumie to biorę z niej dętkę wezmę. Nie wiem, czy będzie pasować, czy nie. Zobaczcie, jaki bolid jak się prezentuje. Tutaj jest troszkę pogięty, ale a tak patrzę, trochę duża będzie ta dętka.
Dopiero to można spawać, a nie na trójce. I przerywa cały czas.
Jak była czwórka. Patrzcie, widzowie. Widać to? Widać na szczęście. Tu jest bolid. To koło, tylko co się zrobi? I przytrzymał za długo. Zobaczmy, czy to będzie w ogóle pasować, tak wielkość tego koła. Czy nie, to jest trochę szersze.
Kurde, to taczkę jest większa, ale będzie pasować. Najwyżej nam wybuchnie. Nie wiem, będzie 15. Znaleźć 15. Teraz tutaj będzie. Pewnie będzie przyspieszone tempo podczas tego szukania. O, jednak nie. Jednak znalazłem. Szybko znalazłem. Teraz 15 będzie większe. Ło, to jest chyba nie coś większe. 18, 8. Aha. Tu będzie przyspieszone tempo podczas tego szukania, co nie? Nie, no, z kotem. Znajdź, o, jeszcze teraz. A. Dobra, to jest młotek, to młotek wywali. Będzie content, odcinek godzinny. To wyszło od razu. Albo jednak nie wyszło od razu. Dobra, poszła. Teraz trzeba. Oj, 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 widzę, krawężnik był potężny. <laughs> Widzowie, jestem tak upośledzony, że jak wyciągałem oponę, to kolejną dętkę przebiłem. Więc... A, nasza ostatnia szansa poszła się. No. W sumie to ja nawet nie mam teraz po co to wyciągać.
A ci Daniel pięknie idzie. Pospawane. Tu profil jeden dospawa, tu.
Pasuje wszystko elegancko.
Daniel przy te.
Ała, przeciąłem się.
Co tu robisz? Skręco. Tu będzie się elegancko kręcić. Znaczy to. I będzie to.
Cześć widzowie. Zamontowaliśmy to i tu ładnie, luzów nie ma. W sensie silnik no to, ale to na dwóch siłach się trzyma. Teraz patrzcie, odpalamy.
Czekajcie, pierwszy odpalimy. Ale będzie zapierdzielał.
5, 6,
Teraz będzie trzeba tu skrócić lekko, bo jest za długie. Będzie wyglądało jak stary koślok.
Pamiętajcie, BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę.
Daj.
Chłopŏki, chłopŏki, tyn maślok niy wiedzioł, że to sōm tryby i mioł na trōjkã. A je szōstka.
Serio.
I terŏz jak dociskŏsz, to nawet ci idzie.
Pięknie. Klać.
Jak ty możesz tym tak wszystko ciąć?
Kurwa, to mój. Na jakie ty kurwa tarczy tniesz?
Czekaj, jeszcze idzie w miarę.
Ej! Pamiętajcie, BHP przede wszystkim, zadam sobie okulary.
Wszystko widać.
Do nurkowania jakieś.
Dobra, tak się zrobię.
Jest wcięte teraz to ten przód. Ja się wezmę wiertarkę i wiercę na ten miejsce. Formuła 1.
Tu jest Bosch, Formuła 1.
W takim stanie jest, tak można powiedzieć, stelaż trajki. Wydechu.
Patrzcie, jak strzela z wydechu.
Uch.
Czekaj, bo się rozkręciła.
A tu nie się. Kurwa, to turbo.
Dzień dobry, widzowie. Tutaj jest pięknie. Tak, robione. Tu jest wiercona dziura, tam też. I teraz trzeba przewiercić blachę.
No widzowie, to jest pierwszy odcinek z Hobby Bike'a. Dobra, lecimy. Tutaj muszę trzymać. Dobra, patrz, daily. Wow, SX up. Wow. Tu. Dobra. To znowu ja, siema. Update. Pokaż, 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 jak to będzie się prezentować. Patrzcie to. Ale woli.
Patrzcie, widzowie.
Nie może.
Już jest, blacha jest już przyspawana. I teraz jakoś trzeba jeszcze to przyspawać. Tu są jakieś te luksusowe roboty. I potem jeszcze nóżki i będzie luksusowo. Widzowie, wierciliśmy już te dziury pod siedzenie. Tu damy takie blaszki do wzmocnienia, bo to się trzyma.
Ej, dobra, Później, bo
No i będzie legalnie.
Bezpieczeństwo hamuje pracę. Pamiętajcie. Tylko lin. Tylko lin.
To co teraz?
No tu, spawaj. Tu. No.
Czekaj, bo tu się trzeba na bok trochę przechylić.
Przed obiadem szło dobrze. Teraz idzie trochę wolniej, ale też dobrze. Pierwsze przymiarki koła.
Nowe koło. Drugie się łata.
No właśnie. I no właśnie, spawarka się znowu zagrzała. <laughs> 14. raz. Witajcie!
Cześć. Zobaczcie, jak załatałem dętkę. Taśma izolacyjna i pod spodem jest łatka. To trzyma.
Tylko że tamta łatka... Widzowie, aż się ściemniło. Trochę posprzątaliśmy.
Jest tu.
Ale jest tak. Tu jest elegancko odcięte. Tu jest cały burdel. Tu jest tylne koło zrobione tak, żeby już można było zakładać. Tu jest <laughs> przednie koło eleganckie. Na razie takie musi być. Ale już wyprężo. Pa, jak wytrysko.
Uch.
Tu jest siedzenie zamontowane. Te podnóżki są zrobione.
Tam się koło jeszcze na silikon klei.
Tu wszystko elegancko zrobione. Tam się koło na silikon klei.
Tu nie ma od tego.
No
Nie ma tego.
i no chyba tyle.
Ej nie, jeszcze trochę, bo minka jest, bo ze śruby ściągałem. Pianka jest.
No wiem, no. Jeszcze trochę godzinkę trzeba poczekać. I no. Na razie tak to wygląda. Dzisiaj będziemy jeszcze to chyba kończyć.
No.
I będzie pierwsze odpalenie w nocy, jak damki. No i elegancko. Dzień dobry widzowie. Już się ciemno zrobiło. My sobie daliśmy lampę tam do góry. I nam świeci. Obróciliśmy sprzęta do góry nogami, bo pyka usiadł i się urwało rama. I tutaj dospawałem teraz więcej.
Czysta?
I dokładamy taką tutaj blachę. I pyka jeszcze odgruzowywuje jego sprzęta. Da się jakoś podjaśnić? No, pyka odgruzowywuje tego sprzęta jego.
Cześć.
Nie widać nic. Zrobiliśmy lekki porządek. No i
Kończyć mieliśmy 2 godziny temu.
spawarka się znowu zagotowała.
Tak teraz?
No już chyba 20 nawet. Więc pozdrawiam. Do widzenia. Dzień dobry widzowie. Wszystko już. Znaczy fajne na dzisiaj. No, ten tu się męczy. <laughs>
Tym razem bez śrubokręta, bo trzecią przebiłem.
Wow.
Cześć widzowie. Jestem brudny? No chyba. Teraz trajka zamieniła się w damkę. Na razie nic nie zdiagnozował majster. Trajka wygląda tak. No słabo widać trochę. Ale jest git. Tu sobie siadam. Tu nogi. Też ta kierownica wygląda dobra. O. No jest tam nic nie zmienia. Tutaj kółeczka, ładny silniczek tutaj.
No i nie wiem w sumie, no. Tu jest nasza oponka. Ładnie tak. Piąta sesja. Bo jak naprawimy damkę, to pojedziemy do Dino. Nocne jazdki będą. Tyle. Siema. Cześć i czołem. Postanowiliśmy, że zmienimy manetkę po prostu. Tu jest guziczek starej. Tu będzie jeszcze nowa. No i on się męczy. Ja sobie jem hita. Hita. To jest trajka. Ładnie pod stópki, takie trochę krzywe. Pod stópki, pod nóżki chyba. Nie wiem. Silniczek, koło tu na silikon. Lecimy, zamontowaliśmy i teraz wielki, czy będzie działać. I co? Chyba gorzej mi się wydaje. Ej, dobra widzowie, coś się chyba po prostu ogarnąłem, że jakaś półpłytka czy tam coś było na odwrót i teraz wszystko się rusza w gaźniku, wszystko jest git. Tylko pada deszcz. Zobaczmy, czy da radę teraz jechać. Jak było, my się męczyliśmy, a okazało się, że jakieś gówno tam było na odwrót chyba włożone, ale nie wiadomo jeszcze. Pada mocno. Jak? Coś lepiej gada, ale... Lepiej gada, nie? Lepiej gada. A masz sanie wszystko?
No.
A go piłuje. <laughs> Ale przeszedł. A pompa idzie. Ojej, ale deszcz. Dokopaliśmy się do Indii. To podaj. Ale musa.
Da się tu bas zwiększyć?
Widzowie, impreza się rozkręca. Daj mu, daj mu. <laughs> Radyjko.
Gdzie to tak grają?
Ale banger.
To? Tutti. Tak.
Twin Turbo, tu mamy dwie.
Uuu, Twin Turbo? Zakładamy dwie. Chłopaki, chłopaki. Co to za dyskoteka? Gdzie to tak grają?
To już wszystko jasne. Gdzie to tak grają?
A ja wiem.